Co to jest za feature w tej grze?
Naprawdę nie przepadam za słyszeniem samego siebie drżącym mordę i obrażających innych ludzi.
Fair enough.
Co? To nie rób.
Wolę to robić niż słuchać.
You have to be entertaining.
To nie było zamierzone.
That's content!
O, teraz jumpscare!
O, what the fuck?
No Jezu, co to jest?
Wait, what?
<laughs> Jest!
Wait, what?
Aha, co tu się stało?
Wait, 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 wait.
Możesz do tyłu pójść?
What the fuck?
Do tyłu, jakby pod to wpaść, możesz?
Okej, patrz, patrz. <laughs> Tak.
Ty!
I czemu ta ciężarówka jest taka wielka?
Chcą
Ona jest większa od tych domów.
No bo to Ameryka, tam wszystko jest większe.
Ona nie jest postać Sonika,
Wielka i dziura.
To jest
ona jest tylko po to, by mieć pretekst do zabicia wszystkich tych Amerykanów w wodę.
Optimum Prime.
O, let's go, zginął. Nie wiem.
A, jest! Sonic! A, mój ulubiony DLC do golfa.
Hej, hej, z tej strony Cezar. Jak już to trzymało szuję, nie powiedziałem jej, że nagrywają, to nie pojawię się na tym materiale. Jednakże, jeżeli dobrze pamiętam, jest to pierwszy dłuższy format na tym kanale, więc mam nadzieję, że plus minus to wyszło. I zachęcam też was wszystkich do ewentualnej promocji i rozsyłania tego filmu dalej, dlatego że może coś ciekawego z tego wyjść. Enjoy. A jeszcze wbijajcie na Twitcha.
Tak, tutaj musisz wykluwać dzieci. Nie, nie wykluć, chodź, idź wykluwać dzieci.
What?
Idź wykluwać dzieci i nimi rzucać.
What do you mean?
I teraz tak, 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 ja
Co?
Oni chcą
pierdolę.
Co mam zrobić?
zrobić gry, czekajcie, słucham.
Podnieść.
Jak? O, nieważne.
Bella Ciao?
I co?
I teraz lulaj.
Bella Ciao.
Nie, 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 to jest do adopcji! To daj to do adopcji!
Nie, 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 nie. No nie, nie mogę go wyrzucić!
Co wy?
Lulaj go, lulaj, nie, musisz je wykluć.
Nie mogę go wyrzucić! Nie chcę go wrzucić!
Potem nim rzucisz.
F, G, H, J, J skacze, K, G.
O, nie!
O!
O, wyklułeś dziecko.
Co?
O, królik.
Co to?
Królik jest.
No wyklułeś dziecko właśnie, Jezus, źle.
Co to jest?
Królik.
No to jest twoje dziecko.
Co?
Nie, nie to, nie to.
To? <laughs>
O, daj fiolkę dziecku. To co się tutaj czołga, daj mu fiolkę, daj mu fiolkę.
Okej.
Ale królikowi czy temu drugiemu?
Nakarm, nakarm to.
Co to jest? Nie!
To jest Squirtle? To Pokemony jakieś?
Co to jest? <laughs> Tak, to jest Squirtle.
To jest... Ciao!
<laughs> Jak mam go wyrzucić?
<laughs>
Wait.
Dobra.
A teraz oddaj go do adopcji, oddaj go do adopcji, oddaj go do adopcji.
Dobra, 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 dobra. Co to jest za feature w tej grze? <laughs> Jak go tam wrzucił?
To siadać mnie wyrzucił.
Elo.
Do sypu.
Elo. Goodbye.
Goodbye, Bye!
Goodbye.
Goodbye!
You'll never see him again. Let's go!
Yes! Let's go! On nie przetrwa tak sam. Wiem, jak to nagle muzyka ustaje.
Ta, ta, ta. <laughs> You just killed your child.
So ominous. O! Fake!
Czekaj, co to jest? Final Fantasy?
What?
Planet of the Chaos. Patrz na te reklamy.
Pewnie Final Fantasy.
Kto to kurna jest?
Bigfoot.
Au.
Nie, teraz go nie trafisz!
Dobra, shut the fuck up.
Sonic Adventure 2! Sonic Adventure 2, dwukropek, Sonic gets brain damage.
A, nowy iRobot Roomba.
Mario Odyssey, dawaj, dawaj, Mario Odyssey. Speedrun.
Mario Odyssey, dobra.
Ha, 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 ha.
O, dostał, dostał,
Teraz, szybko.
O!
dostał.
No. To go spalał.
No, a jak lata, to możesz go jeszcze z desek. Nie, stąd go nie dosięgniesz.
Ale patrz, ja wszystkie już zniszczyłem.
Kurwa, czy ty jesteś ślepy?
Ej, no Bigfoot on się nazywa, myślałem, że zmyśliłeś to.
Przecież to był wielki biały napis.
Biega po coś.
Bigfoot.
Gdzie?
No dobra, no, wiesz co? O Boże.
Ej, chyba mi się gra źle przy... Wait. A nie, nie można zapauzować tej jebanej gry.
Chłopie, w tej grze płacisz...
<laughs> Zabił mnie.
W tej grze płacisz duszą za pomyłki.
O, faktycznie. Yo, Jim Carrey.
Nobody cares!
Wiecie, jak przyzwać Blue? Trzeba tylko powiedzieć ha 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 one! I on się pojawi.
Come on,
O, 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 o! W skrzynce? Jo! Ten poprzedni level był ciekawszy.
Teraz drugą stronę.
Czemu on lata? Knuckles jest lepszy od Spidermana, potwierdzone.
No, Knuckles w MCU powinien być.
Ta, to prawda.
Za G.
Knuckles No Way Home. Coś.
On by dał mu drogę do domu.
<laughs> No, tak.
The way! <laughs>
Jest.
Knuckles The Way Home?
Tak, gdzie jest Emerald?
Nie wiem. Kurwa, myślę, że ja pamiętam to na pamięć, że znam to na pamięć, grałem w tą grę raz. Zu mężczyzna zbiera pierścionki kinda gejowe to.
Halo? Skąd wiesz, że Knuckles to mężczyzna?
No, ten Thanos diamenciki zbierał.
How... Nie, nie, nie skąd wiesz, tylko how dare you assume.
Jakieś.
No, how dare you assume to też. Zostaniesz skancelowany.
Ja znam lokalizację tego kryształu. Myślę, że ja pamiętam to na pamięć, że znam to na pamięć, grałem w tą grę raz. To czekaj, czekaj. Nie, tak szczerze, ty masz problemy z oczami? W sensie nie, że obrażać, tylko tak szczerze.
Ten level mi zajmuje zbyt dużo.
Masz 68 kryształów, nie zwala tego.
60. A, jeszcze jeden musisz.
O nie! Nie, muszę jeden!
Jeszcze jeden.
O nie!
O!
O, jest, jest.
60. O, gamer moment, tak.
O, widzisz? Czy widzisz fizycznie ten kryształ? Czy ty jesteś ślepy?
O!
Zepnij, tak, zepnij się na górę. Tak, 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 tak.
It's... O!
Widzisz ten kryształ?
Widzę, widzę. No, nie, bo kamera nie działa. Tam jest, okej, tak.
No, był tam.
Musisz wyjść tam na górę i poczekać na niego.
Okej, jest.
Jest upośledzony. Amo.
Chodź tu! Jest, mam go.
Jest!
Brawo.
O, brawo. On był simem.
12 <laughs> minut.
On jest simem.
I have to try harder.
<laughs>
I have to... <laughs> Shut up! Czemu Sonic i Knuckles mają całkiem dorosłe głosy, a Tails brzmi jak pięcioletnie dziecko?
No bo tak jest.
Tak?
No bo wiesz, ile żyją lisy?
Młodszy od nich. Jest w wieku Amy.
Lisy żyją od 6 do 12 lat.
<laughs> Jeże chyba krócej.
O! O! O, ale ty wiesz, że Tails ma teraz 12 lat.
O nie.
Fun fact, Amy jest 4 lata młodszy od Sonika. Pedo alert! Pedo alert!
Jest w tej grze robotnik? To jest robotnik?
No to jest.
Tak, to jest robotnik, dobra.
No tak. Jim Carrey. Czy to będzie jak ten, jak Eggman wysadza wyspę?
There goes Hawaii, oh there goes Hawaii, oh there goes Hawaii, the island is gone.
Simpem jest.
Tails, to prawda.
I said...
I mean, Tails ma 12 lat. Twitch simp.
A.
Czemu ta muzyka w tej grze jest dobra?
I mean, jeżeli to masz za dobrą muzykę, no to wiesz.
Fuck off. Time to make <laughs> obscure references.
<laughs> One! <laughs> Come on, Liz.
That just means you're a beta cuck. Samolot Tails jest strasznie useless, nie lata. On skacze.
Widzisz, to jest Transformer.
Imagine latać w zamkniętym pomieszczeniu.
Kurna, imagine mieć 12 lat i żyć. Jako lis.